Witam serdecznie. Poszła mi ostatnio opona w tubelessie. Za wymianę sobie życzą sto pięćdziesiąt, więc stwierdziłem, nagram sobie odcinek i sam to wymienię. Nie wiem, czy się da tak naprawdę, czy dam radę. Są hamulce hydrauliczne niestety, a nie mam pojęcia, jak to się zabezpiecza, no ale nic no. Jeżeli na serwisie potrafią to zrobić, to ja sobie powinienem chyba dać radę. Dziura jest gdzieś mniej więcej w tym miejscu, no ale to pewnie będzie ją widać. Przecież może ją bardziej zaznaczę sobie. No i nic, wymieniamy. Jeszcze co do wielkości dziury. Nie wiem, czy będzie ją jakoś tu widać. No trochę jest. No nic, oponki tak jak widać zajechane nie są, mają dopiero z tysiąc kilometrów, więc wymieniamy. Ciekawe, czy mocno. E, nie było tak źle. No nic. Nie wiem, jak to wymieniać, więc wolę dwoma rękoma, aby nic nie pomylić. Są jakieś strzałki. Muszę na wszystko patrzeć. Zdjęcie opony z jakieś cztery sekundy, więc ten układ jednak jest fajny niż hakowy. Tylko tu przydałoby się tą blokadę wrzucić. No te, oj, chyba no odwrót, nie, no dobrze go wkładam. Tu musi chwycić, Jezu. Dobra, chwyciło. Blokada na hamulce założone. Teraz tylko jakąś tam gumę ściągnąć. Teraz jak to ściągnąć? Może pierw wentele go wykręcę. Nie, Jezu, jak to wklejono. Dobra. Lekko poszło. A, zeskakuj no. Nie wiem, jak ja to tu naciągnę. A widać, że ktoś na mleczko ranty powklejał. Niby tak się robi. Ale do ściągnięcia masakra. Dobra. Łyżki kupione po złotówkę za sztukę. Dużych szans im nie daję. Czekajcie, pierwszą część powinno być dać radę może ściągnąć bez niczego. Czy może z drugiej strony od tarczy, żeby jej nie uszkodzić. Jakiś haczyk, ale to pewnie do wieszania tej łyżki. Dobra.
Dobra. Ta lżejsza strona zeszła. Ła, dobra, tak jednak palcem ciężko jest. Całe od mleczka, czekajcie, dobra, jakąś szmatę. Dobra. Od razu wytrę, żeby nie ubrudzić obręczy. I ogólnie teraz się powinno mleczko ściągnąć tutaj dołem z tego miejsca. Ale mleczka nie ma, całe wyleciało. Niestety dziura jest dosyć duża, przez to będzie to klejone łatką. Nie wiem, czy to coś da radę, czy nie da rady. Zobaczymy. A jak nie, to nowa opona idzie, będzie we wtorek. To założę, napompuję i zobaczymy. Jeżeli powietrze będzie schodzić, no to zdejmę to i wyrzucę, a nową oponę założę, która przyjdzie we wtorek. Jezu, jak tutaj się dostać? Czekaj, jakbym to na siłę tak po prostu ściągnął? No właśnie. Dosyć duży bieżnik, w sensie wysoka opona, więc zeszło. No nic, w trzy sekundy, w trzy sekundy, no może nie. trzy minuty, z dwie minuty trwało to. sto pięćdziesiąt złotych za dwie minuty wymiany. Może przy zakładaniu to jakieś ciężkie będzie. No nic, przeczyszczę to, skleję, odczekam tam kilka godzin i zobaczymy, co będzie. Czekajcie, to może tutaj położę. O. Nie chcę w ziemię kłaść, bo to mleczko się klei. Więc nic, czyszczę oponę, kleję łatkę i zobaczymy. Dobra widzowie, dętka sklejona, czy dętka, opona sklejona. Łatka siedzi, staram się taką malutką łatkę wziąć tylko. Miałem dużo większe w zestawie, ale nie chciałem zbyt dużej kleić, aby po prostu przy zgięciu opony, bo ona jest no teraz szersza, ale jak ją będę wkładał, to ona się po prostu dużo bardzo skurczy. Nie chciałem, żeby ta łatka się jakoś założyła. Teraz łożysko prasy rolniczej. Idealne na szerokość tutaj łatki po prostu. Do tego pięciokilowy obciążnik. Hantelka. Czekajcie, także trafić. O. No i idealnie siedzi, nie? Mam nadzieję, że to się dociska po równości, chociaż czekajcie, może tak bardziej zrobię. A, całą powierzchnią trzyma. No nic. Jak się teraz tu to sklei, chociaż całą powierzchnią się nie trzyma. Bardziej do tamtej strony. O. No i tu już teraz to zostawić na jeden dzień. Niech się sklei, klej niech zastygnie. I jutro po prostu ją założę, napompuję sobie już w domu. No i zobaczymy, czy powietrze zejdzie, czy nie zejdzie. A nie, tak to muszę zrobić na rowerze, muszę je mleczkiem zalać. A po zalaniu mleczkiem trzeba tą oponą poruszać Tak jak się toczy, więc no nie mogę tego zrobić na miejscu, muszę to zrobić tak i tak na rowerze najlepiej. I wtedy zobaczymy, czy zajdzie, czy nie zajdzie. Czy to pomoże, nie mam pojęcia po prostu, nie? Bo ja zamówiłem oponę, dosyć drogie są to opona, to opona ma tysiąc kilometrów dopiero przebiegu, więc szkoda byłoby wyrzucać. Zobaczymy, może uda się uratować, a jak się nie uda uratować, to będziecie wiedzieć, że bez sensu to kleić. No nic, czekamy dwadzieścia cztery godziny. I oczywiście to będzie pokazane w tym filmie, nie tak jak na TikTokach niektórych, że za dwadzieścia cztery godziny i musisz szukać kolejnego filmu, u mnie wszystko będzie w jednym. No nic, czekamy. Witam, minęło dwadzieścia godzin około, no może bardziej szesnaście. No i cóż, odkładamy to. Łożysko muszę oddać, bo to dobre łożysko do używania jeszcze, więc to muszę odnieść. No i cóż, zobaczymy, czy to się skleiło, czy się nie skleiło. No zobaczymy, no szkoda było tej opony wyrzucać, jak jeszcze ma oryginalne od nalewania. I te bolczyki z boku jeszcze wystają, są niedotarte, więc no szkoda opony wywalać. Więc nic, zaklejone, zaleję to mleczkiem, no i zobaczymy. A, jeszcze muszę ją założyć. To też zobaczymy, czy będzie tak łatwo. No i cóż, biorę wszystkie rzeczy, idę na dwór to składać. To zakładamy teraz sobie już oponę, która się skleiła. Najlepiej tutaj, jak widać, ile bar się pompuje, żeby to blisko wentelka było, aby jak ktoś pompuje, żeby po prostu było wiadomo. I oczywiście należy założyć odpowiednią stronę opona. Okay, wskoczyła. No i w miarę jest git, może lekko krzywo, ale kto by na to patrzył. No i teraz jak ma się założoną oponę, należy tutaj leciutko na rancik dać mleczka, aby po prostu lepiej się wkleiła oponka. No i najlepiej na kompresor iść, aby po prostu wskoczyła w swoje miejsce. Ja pompką się nie będę męczył, pójdę na kompresor, wskoczy, no i będziemy ją pompować wtedy do pełna. Mleczko wszędzie damy, aby lepiej chwyciła obręczy bocznych, żeby mniej tego powietrza uciekało po czasie. Dobra, to idziemy na kompresor teraz. Nie wiem, czy będzie słychać, ale najlepiej wtedy oponę nabijać sobie już takim pistoletem z taką końcówką. Z tego tytułu, że po prostu dużo łatwiej jest, nie trzeba się aż tak męczyć. Sobie obracamy elegancko. Wentelek musi być oczywiście wykręcony. Opona musi ładnie dolegać.
A ciepły ten pistolet niestety na słońcu leży i trochę się nagrzał. O, wskoczyła. Wskoczyła. Dobra, chyba wszędzie wskoczyła. Teraz należy po prostu posprawdzać z każdej strony, czy na pewno wszędzie elegancko wskoczyła. No jak nie, to najlepiej później pompką ręczną dobić. Nie pistolecikiem. No i po prostu obserwować, czy wszędzie dobiła. No nic, jeszcze raz ją pompnę. Ale chyba już wszędzie wskoczyła. Oczywiście tak jak ja puszczałem powietrze, to należy to powietrze spuścić bardziej powoli, niż jak gwałtownie. Bo może po prostu z powrotem się zarwać opona z powrotem. No ale dałem mleczko, więc powinna się już ładnie skleić. Dobra. Oj, za szybko spuściłem, właśnie o tym mówiłem. <laughs> Tak nie wolno robić. Dobra, wszędzie wskoczyła, więc wyłączamy kompresor i idziemy dobić resztę już po prostu. No idziemy po prostu resztę dobić pompką ręczną. Opona już elegancko napompowana. I takie mleczko mam jakieś marketowe. Nie polecam oczywiście, albo i polecam. Nie wiem, czy się będzie sprawdzało. Pierwszy raz tego używam. Więc zobaczymy, czy to w ogóle będzie dobre mleczko. Jest dosyć rzadkie. Też nie wiem, czy to dobrze, czy źle. A mleczka będę dawał pięćdziesiąt mililitrów, może czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, coś takiego, jak się chwyci. No i cóż, wentylek wkręcony. Teraz ino napompować z cztery bary i powinno być dobrze. No i cóż, kompresorem teraz już nie, teraz najlepiej już pompką taką o. No i pompujemy do czterech i pół. Niby do pięciu powinny wytrzymywać te opony, ale wiecie, cztery i pół, tak do czterech zejdzie standardowo. Powinno być dobrze. No i cóż widzowie, teoretycznie po robocie ostatnia rzecz, czyli wyciągnięcie tego, wyciągnięcie blokady od hamulcy, włożenie koła. No i teoretycznie będziemy czekać teraz, żeby zobaczyć, czy powietrze zejdzie, czy nie zejdzie. No trzeba po prostu poczekać i tyle, no. Mam nadzieję, że nie zejdzie. No jak zejdzie, no to po prostu zrobi się to samo i założy się po prostu inną oponę.
No i cóż, widzowie, ja jestem już w domu, opona wymieniona. Bezproblemowo, mam nadzieję, że wytrzyma. Jak nie wytrzyma, to w kolejnych odcinkach dam wam znać, że jednak to nie pomaga. Możecie zostawić suba, aby być na bieżąco, a ja tymczasem się z wami żegnam. Pa, pa.